Piękny gol Sergiu Hanki i nie mniej piękna, niesamowita interwencja Frantiska Placha. Do tego Filip Mladenović bohaterem Legii, a Michał Kucharczyk bohaterem Pogoni. Krzysztof Sendecki, zapraszam na top momenty 21. kolejki Ekstraklasy. Zaczynamy od wizyty w Warszawie, a wy pamiętajcie o subskrypcjach. Legia podejmuje Wartę Poznań, a genialne spotkanie rozgrywa Filip Mladenović. To 60. minuta meczu, ładna akcja gospodarzy, Bartosz Kapustka do Pawła Wszołka, ten w pole karne strzał Luquinhasa, broni bramkarz Warty, ale przy dobitce Mladenowicza jest już bezradny. Serb w tym spotkaniu zdobywa dwie bramki i zalicza asystę. Na Legia, chociaż ma przewagę, to wygrywa tylko 3-2. Jednak to już czwarte z rzędu zwycięstwo mistrzów Polski, którzy zajmują pierwsze miejsce w tabeli. Na drugim miejscu Pogoń Szczecin, która ostatnio miała problemy ze zdobywaniem punktów, ale od czego jest Michał Kucharczyk. To on kończy piękną akcję portowców i zapewnia gościom zwycięstwo nad Jagiellonią Białystok 1-0. Dla Jagi to już trzecia porażka z rzędu. W Płocku aż 4 gole, w top momentach sytuacja z 70. minuty i gol Rafała Wolskiego na 2-0. Pomocnik Wisły wrócił do gry po kolejnej kontuzji i coraz więcej czasu spędza na murawie. On i jego koledzy w starciu z Rakowem Częstochowa nie dowieźli jednak prowadzenia do końca. Wynik 2-2 nie ucieszył żadnej ze stron. Raków ciągle zajmuje jednak trzecie miejsce w tabeli, na czwartym świetnie spisująca się Lechia Gdańsk, która nie przegrała w 6 ostatnich spotkaniach. Ale popatrzmy, co tu się dzieje, to końcówka meczu z Wisłą Kraków. Lechia prowadzi 1-0, bramkarz Mateusz Lis powędrował aż w pole karne gospodarzy. I pytanie, czy wróci, bo sunie kontra Gdańszczan. Zdążył, ale to nie było najlepsze ustawienie w bramce. Żarko Udovicic bez problemów mieści piłkę w siatce i ustala wynik na 2-0 dla Lechii. Przenosimy się do Zabrza, a tam świetne widowisko przygotowali piłkarze Górnika i Zagłębia Lubin. Gole strzelają jednak tylko ci pierwsi. Znakomita akcja Michała Rostkowskiego lewą stroną, podanie do Piotra Krawczyka, ten potężnie pod poprzeczkę. Tak pada pierwsza bramka w tym spotkaniu. Kończy się rezultatem 2-0. Bez bramek w Poznaniu, a to zasługa Frantiska Placha. Bramkarz Piasta Gliwice broni nawet w tak niesamowity sposób. Co tu się wydarzyło? Plach dosłownie przykleił piłkę do słupka. Interwencja rodem z piłki ręcznej. Efektowna i najważniejsze, że skuteczna. Lech po serii 3 wygranych, tym razem tylko z jednym punktem. Na pierwsze 3 punkty w 2021 roku nie może doczekać się Cracovia. W meczu ze Śląskiem Wrocław przepięknym strzałem wynik otworzył Sergiu Hanca. Cudowne uderzenie Rumuna i Pasy prowadziły 1-0, ale goście odpowiedzieli tuż przed końcem i po 90 minutach mieliśmy remis 1-1. Bramkę Hanki można jednak oglądać w nieskończoność.
Jeszcze starcie Beniaminków Podbeskidzie prowadziło ze Stalą Mielec, jednak to początek drugiej połowy. Krystian Getinger, ale strzał! Kapitan Stali daje znak do ataku. Ostatecznie ekipa z Podkarpacia wygrywa 2-1 i spycha Górali na ostatnie miejsce w tabeli. A w tabeli na czele Legia przed Pogonią i Rakowem. Coraz trudniejsza sytuacja Cracovii. Na ostatnie miejsce spadło Podbeskidzie. 22. kolejka rozpocznie się już w piątek od meczu Piasta z Cracovią, później Pogoń Lechia w sobotę, m.in. starcie Lecha z Jagiellonią, a w niedzielę tym razem aż 3 mecze.